Dziesiąte nasza.
Dobra, panowie, i na dzisiejszych zawodach pierwsze miejsce zajął kolega Sebastian Jakubczyk.
Nie będziemy mówić tego, że no ja już nic nie powiem. Ja już nic nie powiem.
Gratulacje, czekaj.
Panie Jakubczyk, gratuluję serdecznie panu.
No. Zaraz, zaraz, jeszcze chwileczkę.
A nie, a to nie, to po...
O kurde, on się już otwierał.
Nalane wywraca się. Weź to kręć mi.
Zaś będzie musiał poląć.
Kręć mi to, tak żeby nie ruszać, a kręcić.
Staram się.
Następne miejsce, drugie.
O, trzymaj.
Gdzie on jest?
Idę, idę, idę.
Ale tą czapkę sobie popraw. No fajnie.
Drugie miejsce nasz kapitan sportowy. Tak płakał, że straszne stanowisko wylosował.
Adam Piękna.
Dobre było, dobre.
Dobre było, no to panie kapitanie, cieszę się bardzo i gratuluję, że nareszcie żeśmy panu
Do kamery, do kamery.
Nie, no dobre.
dogodzili.
Dobra, dobra.
Nic z tego nie będę teraz.
Do kamery, stój.
Do kamery.
Nie całuj prezesa.
Tak.
Dobra. I trzecie miejsce Krzysztof Iwanowicz.
Iwanowicz.
Gdzie on jest?
Szwagier, szwagier góra.
No to jest rodzinne szwagier, szwagier, wiadomo.
Szwagier.
Gratuluję serdecznie.
Sebastian, chodźcie pucharki podpisać panowie.
W końcu na pudło się załapał.
Podpisać teraz pucharki. Panowie, zapraszam teraz tu do zdjęcia grupowego.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, bo jeszcze Marka rękę służy.
Dobra, pierwszy się pofotografujcie.
Seba!
Jest Seba.
Dobra, dziękuję.
Ty, chodźcie tutaj, chodźcie.
Pucharowcy.
Sebastian.
Nie wiem, krzaki już nie chowaj w krzakach, bo już nikt tego nie odbierze, nie?
Dawaj, Seba. Przestań palić, tylko dawaj.
No, czekaj.
No, pełny uśmiech teraz, przyjdź
Z tamtej strony mogłaś iść.
tego, buzia.
Żeby gebis nie wypadł.
No, na mnie nie musi patrzeć, bo...
Ciebie widać.
Dobra, jechać dalej.
Chodźcie mi tu podpisać.
Teraz podpiszcie tutaj tego.
Dwa razy
I według kolejności będziemy odbierać nagrody. Wykołkowali mnie, nie? Bo ja myślałem, że coś łapnę, nie? Ale...
Możesz łapnąć, ale na plecy.
Macie dość.
Wykołkowali.
Masz, Martyniu, dla ciebie na meble.
Słabo, że się ruszę.
I teraz...
W ogóle.
Nie, nie, to jest ta lista. To jest
Dobrą ściankę już masz?
A jak nie?
Specjalną na puchary.
Gdzie tu kto jest? Nie ma nikogo.
Ja jeszcze nie mam, bo ja jeszcze ani jednego pucharu nie mam.
Ty, idź tam przy tych nagrodach.
Tak, dobrze.
Co?
Co? Nie, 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 domówię do Andrzeja, żeby się...
Nie bój się, tu się obserwuje. Tu się obserwuje.
Tam Mariczka pilnuje.
Nikt ci tu nie, no, nikt tu nie weźmie, no już przesadzaj.
No dobra, no.
Krzysiu, będziesz, nie wiem.
Co będzie?
Adamowi nagrywał.
Bo telewizja jest.
Nagraj mu, nagraj. On jest ważny.
Już wzięte wszystko?